Witaj. Moim celem jest, abyś dowiedział się czegoś nowego, zainspirował do działania i aby ta książka była dla Ciebie wartościowa. Jestem przedsiębiorcą, właścicielem firmy Botman. Tworzymy sieć sprzedaży, a mianowicie platformę internetową botmanposter.pl, która pomaga przedsiębiorcom w pozyskiwaniu klientów. Pracujemy na wszystkich kontynentach, a mianowicie w Ameryce Północnej, Południowej, w Europie, Azji, Afryce, a także w Australii. Całe moje życie jest związane ze sprzedażą. Od 2010 roku oferowałem usługi prawne, medyczne, aplikacje, nieruchomości, książki, a także wiele innych. Oferuję również usługę polegającą na budowaniu sieci sprzedaży dla firm, a mianowicie platformy Botman, która pozwala pozyskać ogromną ilość klientów. Moją cenną umiejętnością jest to, że umiem pozyskiwać duże ilości klientów dla moich kontrahentów. Botmanposter. Jak technologia zmienia zasady sprzedaży. Całe moje życie jest związane ze sprzedażą. Oferowałem usługi prawne, medyczne, aplikacje, nieruchomości, książki, a także wiele innych produktów zarówno w Polsce, jak i na świecie. Często spotykałem się z odrzuceniem ze strony klientów, co jest oczywiście naturalną reakcją. W końcu nie bez powodu najważniejszą cechą sprzedawcy jest odporność na odmowę. Dawne strategie marketingowe polegały na wynajęciu miejsca w centrum miasta i ustawieniu stoiska bądź zakładu rzemieślniczego, aby przechodzący lub przejeżdżający klient mógł cię zauważyć. Następnie pojawiły się sklepy, targi i galerie, gdzie klienci mogli znaleźć poszukiwane produkty. Chcąc zdobyć większą liczbę klientów, firmy zaczęły stosować inne metody, takie jak ulotki, plakaty, katalogi, telemarketing, sprzedaż wysyłkowa czy sprzedaż telefoniczna, aż w końcu dotarły do tej postaci reklamy, którą znamy współcześnie z telewizji. Jednak czy to już koniec? Nie, to dopiero początek. Z czasem i ta postać reklamy ewoluowała. Z wersji telewizyjnej, która jest dostępna dla wszystkich, zaczęła targetować osoby potencjalnie zainteresowane. To właśnie dzięki reklamie targetowanej firmy technologiczne, takie jak Facebook czy Google, stały się jednymi z największych korporacji na świecie. Na początku za $10 można było dotrzeć do kilku tysięcy potencjalnych klientów. Z czasem zaczęto jednak ograniczać zasięgi, a teraz nie można nawet dokładnie targetować użytkowników iPhone'ów, którzy stanowią bogatszą grupę klientów. Doszło do swego rodzaju absurdu. Na reklamie zarabiają najwięcej portale społecznościowe, przeglądarki oraz firmy marketingowe, a nie przedsiębiorcy poszukający klientów, choć to oni w założeniu mieli osiągać największy zysk. Zadałem sobie pytanie, czy mogę to zmienić. Jeśli tak, to jak? Szukałem rozwiązania dla siebie, abym mógł skuteczniej docierać do swoich klientów.
Rozpocząłem współpracę z moim bratem Danielem Kubachem i zacząłem sprzedawać usługi medyczne oraz prawne. Klientami byli przedsiębiorcy, a moim głównym zadaniem było dotarcie do nich. Jako handlowiec z telefonem w ręku zdobywałem pierwszych klientów. Do tej pory czuję te emocje, kiedy dzwoniłem do obcych ludzi, chcąc zaoferować im swoje usługi. Kontaktowałem się również ze znajomymi, jednak nie było ich zbyt wielu. Uważam, że ta metoda jest odpowiednia dla osób bardzo wytrwałych, ponieważ słowo nie usłyszysz wiele razy w ciągu dnia. Jednak są też i pozytywne strony. W końcu usłyszysz to tak, które motywuje cię do dalszego działania. Zacząłem poszukiwać takiej metody, która umożliwiłaby mi zwiększenie efektywności sprzedaży. Przecież chcąc zaoferować swoją ofertę, należy dotrzeć do potencjalnych zainteresowanych. Nie chodziło mi jednak o jednego klienta. Chciałem mieć ich wielu. Postanowiłem na rozwój swojej działalności i zbudowałem sieć sprzedaży. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Docieraliśmy do większej liczby klientów, a dzięki temu powoli spełnialiśmy swój cel. Jednak zawsze każdy z handlowców po zatelefonowaniu do wszystkich znajomych zadawał sobie pytanie: skąd wziąć kolejnego klienta? Wiem, że to, co napiszę, może być niekorzystne dla agencji reklamowych, jednak odpowiedzi, które otrzymałem od swoich znajomych na pytanie, czy pieniądze zainwestowane w agencję od social media się zwróciły, były w większości przeczące. Oczywiście nie twierdzę, że każda agencja nie spełnia założeń, ponieważ znam również te, które faktycznie mają świetne wyniki i mogą pochwalić się sukcesami w swojej branży. Z tego powodu zacząłem szukać rozwiązania, które mogło pomóc zarówno mi, jak i moim handlowcom. Wiedziałem, że uda mi się uzyskać odpowiedź, dzięki której osiągnę swój cel. I w końcu ją znalazłem. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej historii, zapraszam do lektury następnych rozdziałów.